Kto szybciej złoży minecraftowe Lego?
Wow, ale fajne.
Ej, to jest dla Bartka potem.
Ej, spokojnie. Aaaa! Oczywiście nie może być za łatwo, więc tutaj mamy utrudnienia, które będą się zmieniały co kilka minut. Lego musi być złożone jak najszybciej, ale również poprawnie. Pierwsze utrudnienie. Jeden z członków drużyny jest głową i ciałem, a drugi rękoma. 3, 2, 1, start.
Otwierać, o fuck. Dobra, masz otwarcie.
Aha, to ty musisz robić.
Ty musisz...
No, wciskaj.
A weź to siłą, weź to zniszcz to.
No, troszkę, o tu.
A to było do Bartka, to prezent poszedł.
O, no, mocno.
Okej, jest dobrze, poszło. O.
O!
Dostaliśmy chyba jakieś zepsute pudełko.
To jest, no, to jest jedynka.
Ej, mamy inny kontekst.
I teraz, no, no, tak, jak paczkę chipsów.
Ej, o, masz instrukcję, dobrze, jest dobrze. Dobrze, i dotykaj niej.
Dobra.
O, tak, Maro!
Jest coś jeszcze? Jest jeszcze coś?
Otwórz instrukcję. No, tutaj, tutaj.
I co? I wyrzuć ją. <laughs>
No, tak, dobrze ją trzymasz. No, cyk.
Mamy problem.
Pierwsza strona. Dobra, i teraz tak.
Tylko trzeba być spokojnym.
Czekaj.
No, otwieranie jest najbardziej, jeszcze są jeszcze małe pudełka.
Dobra, patrz co otworzyłam.
Tak, dobra, dobra. Wysyp ją delikatnie.
O, jeszcze dwa małe pudełka, no.
Teraz chwyć tą torebkę lewą
Jezu.
Jeszcze
ręką i tak wysyp już tą resztę, co
Nie powinniśmy tego segregować?
jeszcze nie?
jest.
No.
Dobra, git.
Już nic nie ma?
Otwórz to i wtedy segregujemy, no.
Tak, nic nie ma. Troszkę dalej, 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 dalej. Na lewo.
O.
No, tutaj masz nogi pod palcem nie, połóż.
Nie, no są jeszcze w innym biurze. O, masz głowę, to jest mało.
No, o tutaj, to są nogi.
Nie, to obok.
Dawaj, odłóż je obok.
Szumi!
Nie przeszkadzaj!
Cicho.
Szumi,
I teraz tak.
Ej, nie,
Szukasz takiego
szumi, szumi.
podłużnego klocka. Po prawej stronie jest, po prawej. I teraz tego
Szumi! Szumi łatwo.
Dobrze.
wciskasz na to zielone.
Ta jest super duża.
Jest zielone?
Tak, tak, tak. No, tak z boku.
Zielony stary.
O.
Teraz szukasz takiego bardzo płaskiego, też prostokątnego.
Zapinam babkę na wieży.
To?
O.
Nie, nie, nie. W lewo, prawa ręka w
Kolejna kartka.
Dobrze, dobrze, tego.
lewo, w lewo, w lewo. I teraz ten
Tu było okno.
Kik, kik, kik.
kładziesz prostopadle.
Koniec.
O, dobra, koniec.
Ej, całkiem nieźle tu tak.
Ej, dobrze to robisz.
Co zrobiłam?
I teraz kolejne utrudnienie.
Zrobiłam... Gdzie jest ludzik?
To i ludzika.
Stary, teraz to zrobimy tak szybko.
O, fajnie.
Tak. To było spoko.
Dobra, to było spoko, bo to było na samym początku, więc ja specjalnie myśląc o Bartku rozerwałam ładnie pudełko.
Mi było tylko jedynie z jednego powodu przykro, jak zobaczyłem minę Bartusia, jak rozerwałem karton. Bliżej ci przyjemnie.
Sklejenie prawych rąk taśmą.
Okej, git.
Dobra, chłopie.
My i tak zawsze mieliśmy dwie lewe ręce, więc dwie prawe ręce, nie?
Ej, dobre, dobre, dobre.
Ej!
Nie, no nie ma, to jest głupie, nie kopiujcie.
No!
Ja się tylko zainspiruję.
We Włoszech się mu nie udało, to tutaj się związuje, nie?
Start!
Dobra, czekaj.
Okej, weź to stare powolutku.
Teraz tak.
Dobra, kogo obrażamy dzisiaj?
Tu.
Ja bym obraził Remka, bo Remka
Tu, następna strona, dawaj.
Dobra.
nigdy nie obrażaliśmy.
Dobra, to ja szukam nóg tego ziomka.
Będę kleił, dobra.
Dobra, dobra.
Trochę niejasne, wiesz, zasady były gry i teraz oni są troszeczkę na
Tak, tak, no.
Ducha.
prosto, ale to w końcu odcinek.
Dobra. To.
Dobra.
I... Ej, z tą
Kurde, ale dawno klocków Lego nie
Trzeba spokojnie.
ręką nie jest
Ej,
składałem.
źle.
Wszystkie czarne, no. O, to jest taki, to jest prosty czarny, tak?
zawsze jest kurde...
Czy co to jest?
Dwoma, lewe mam.
Czy ich jest dwóch? Jeden tylko, nie? Nie, to jest pająk!
To jest pająk, no.
O kurczę!
Jest pająk.
Dobra.
Patrz, stary, ja tu już okna posegreguję.
Lecimy dalej. Chłopaki, my już jesteśmy tak hop siup do przodu.
No to gratulacje, no fajnie, fajnie.
Kto się śmieje, ten się śmieje ten.
Ja wam powiem.
Pamiętaj, to ma być dokładnie, Wiki.
Raz.
Ej, to jest katorga dla
Fuck, spadło!
Tutaj, dobra, okej, okej.
Baro!
Co?
Co wy
Pająk mi spadł.
O, stary Bartek pewnie jest załamany, bo Bartuś uwielbia klocki Lego, a on może tylko kamerować, nie Bartuś?
robicie? Teraz uwaga, bo to są rysunki na tym, żeby to dobrze dać. Tym to!
Bolała, jak spadłeś z nieba, Barty?
O kurde! O nie! O nie, o nie, o nie! Uff, czekaj, bo to może o nie.
Kurczę, ale to jest dziwne.
A!
Fuck!
Uwaga.
A!
Nie było żadnego problemu, chyba.
To było spoko, bo my zobaczyliśmy, że chłopaki to jakoś dziwnie tu robią, więc my tu i w sumie Szumi jeszcze nadal używał prawej ręki, więc to...
A my tutaj. I w sumie używałem.
Sprawił ci jakiekolwiek kłopot.
Szczerze, no to sobie spokojnie, no, nalajcie, no.
No. Jedna może układać, a druga musi robić pajacyki. Ja mogę robić pajacyki.
To ty robisz pajacyki.
Start!
Przez 5 minut pajacyki?
Co tam, Wiki?
O matko kochana!
Workout!
A!
A, możemy się bić przy tym.
Nie!
Ja tyle nie wytrzymam robić pajacyki.
Fuck!
A, ja mam kolkę! A,
Speedrunning, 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 speedrunning!
Co jest grane, Wiki?
Chyba wygramy to, Marek! Jak umrą...
Cio, gówno wygracie!
Ej, jak umrą, to wygramy!
Stary?
Dajcie, kochani, suba, błagam was!
Na kondycję dla Wiki.
Zostało mi 22 tysiące do 500 tysięcy subskrypcji, także każdy, kto da suba i skomentuje,
Marek, jak będzie zmęczony, to ten. To mów.
Spoko?
dobijamy, dam mu serduszko.
Fuck, nie mam jednego... O.
O!
O!
Przepraszam.
O! O, i to idealnie. Kubuś, zamienimy się?
Ej, nie ma jednego klocka.
Tak ja? Dobra.
Przepraszam, Wiki.
Ja robię pajaca, tu drugi pajac składa.
Ej, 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 ty
Ej, faul! Żółta kartka!
Dotknęła cię?
Tak, dotknęła mnie.
Nie miała prawa.
Drugi raz.
Pokaż, gdzie cię dotknęła.
Jak to nie?
Też.
Kubuś, nie przejmuj się, zajebiście mi idzie.
Czekaj.
A jeszcze muszę skakać, czy nie muszę?
No już nie musisz.
Ja mam tak słabą kondycję, że to jest katastrofa.
<laughs> Nie słabszym ode mnie.
To akurat spoko, ja i tak potrzebowałem ćwiczeń.
<laughs> Się akurat złożyło, że jestem ulanym k***ą i na szczęście nie musiałem skakać i robić pajacyków. Jedna ręka i jedna noga.
I start!
Dobra.
Ty znajdź drabinkę, a ja to układam.
Potrzebuję tak. Potrzebuję to.
To białe, małe. To.
Tak. Te malutkie są bardzo
Czarny.
A ty już to masz, dobra.
takie...
To jest brązowe.
Dobra.
Ej, powiem wam coś.
Aha, dobra, to tu masz dwa kółka.
Boli mnie już noga.
Mam.
Duży.
W maluchu.
No, to jest dalej, ja tylko tak sobie zerknę.
Te brązowe wyglądają jak gówno.
A nie,
Mamy to? Jest następna strona. A, tylko przełączyć, nie?
Ale jest ciepło.
coś tu przyłączę?
O Jezu.
Przyłączę wody!
Przełączę!
No i hopie, i woda mają, nie?
I teraz dać się tu.
Nareszcie! O, czerwone! I ono ląduje.
Dobra, dajesz radę?
Przy oknie. Tak, tym dużym, przy dużym oknie.
Dobra, okej. Tak, racja, stary. Teraz... Oh no!
Koniec.
O!
Ej, nie, nie, nie!
Ej, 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 było to ewidentnie widać.
Skoro tak gramy...
No.
No jednego, no.
No to my też możemy, no.
Jedna osoba z drużyny jest rażona prądem, a druga razi osobę przeciwnej drużyny.
O nie.
3, 2, 1, start!
Wiki zabić.
Okej.
Dobra, gdzie skończyliśmy?
Nie skończyliśmy, w sumie też nie wiem.
Ja też nie wiem.
Na czym? Co to znaczy?
Dobra, tu jest... Jak się czujesz?
Mam stresa.
Musimy układać sobie drugi jeszcze czasami.
No układaj, wiki!
Wiki.
A, kurwa!
Ej!
Nie, nie włączyłem nawet.
A.
Nie?
Nie było.
Nie, ja...
Ej, no stary, co jest? Naprawdę!
Jeszcze na to nie tylko bo.
Ja pierniczę, widzieliście to?
Kliknij raz, delikatnie.
No nie, ty...
Nie straszcie go!
Teraz.
A!
Teraz to było.
Ale tamto to było mocniejsze, stary.
Ale nic nie kliknął, poważnie.
Włączyłem to tylko. A, okej.
I my jesteśmy chyba tak skupieni na robocie, tak mili dla siebie, że się nie razimy tym prądem.
No.
Dobrze.
Tak czy nie?
Dobra, teraz trzeba na speedzie, bo musimy przyspieszyć Szumi. Ej, naprawdę?
Nie? Tak jak w moim challenge.
Jakby teraz jest pełne skupienie.
Tururu, tururu,
Ja mam cały czas rękę nad tym komputerem się nie dupnął.
Nie dupnął się, nikt nic nie robi.
tururu.
Ja i to.
Teraz daszki.
Tutaj? Są dwa tak jakby.
O!
Patrz. Koniec?
Odstawiaj! Odstawiasz!
No mnie dwa razy.
No.
A, prąd spoko, bo w sumie wszyscy byli tak skupieni, że tylko...
Tak, tu się najbardziej bałam, ty się bardzo zacząłeś stresować, ale koniec końców okazało się, że każdy woli być skupiony na robocie i no, chyba raz.
No. Ta, i tylko raz w sumie żeśmy się tak tylko...
No to ogólnie uwielbiam w tych nagrywkach. Nikt nie lubi prądu, ale zawsze jest.
Nie damy rady.
Jedna osoba bierze drugą na plecy. Nie no, k***a.
Start.
Skocz. Tylko zaprzyj się, no wskocz.
Dobra, git. Okej, jest git. Kolejna strona, nie?
Odpowiada?
Dobra, ja będę robił. A ty tylko,
Dobra.
Będziesz robił, czy ja mam robić?
no. Ja będę robił, a ty tylko tak wiesz.
Teraz dach. Jasne, spoko.
Tylko od razu ostrzegam, jestem spocony.
Czerwony. Jednak warto było...
Co tam dzisiaj robiłeś?
A wiesz, stary, klocki układałem, ci powiem.
Boże, Szumi, nie jesteś za ciężka.
Nie.
A widziałeś, kurczę, jeszcze ten jeden biały? Nie mogę znaleźć. Czerwony. Jak tam?
Gdzie jesteśmy?
Jest daleko, jest, tu jestem.
Nie wiem, chyba coś spadło, czekaj.
Uff.
Nie, nie spadło, nie spadło?
Dobra, ja mam to. Beknąłbym se, stary.
<laughs> Dawaj.
No, bierzemy karę.
Aż tak się wystraszył?
<laughs> Co? A tak.
Bierzemy karę minutową.
Tutaj tam jest... Glencu, my to już skończymy. 2, 4, 6.
No to powiedziałeś, że było źle!
Nie, bo to nie ma być tutaj.
Tu jest. Proszę.
Dobra, czekaj.
Drugi jeszcze taki, o.
Ja składam to jeszcze raz.
Szukam właśnie, wiesz?
Ale tu masz tego.
<laughs> No, szczęścia szukam. Nie tędy!
No i tak i drugi mamy zrobić.
Ej, a ile oni mają kary, Bartuś?
No tak, ale to też ma być.
2 minuty?
Przecież to budowaliśmy według tej instrukcji, co jest dalej.
Minutę. Ej, ale mi to nie sprawia kłopotu, kurwa, żadnego, stary.
Wyprzedziliśmy jeden...
Ja jestem leciutko i ciutko, nie?
Czyli ja wtedy miałam rację.
To prawda. Ile ty ważysz, stary?
Tak.
5 kilo? Nie no, żart.
Widzisz? To jest zupełnie coś innego.
15. No ale już 5 sekund, więc.
Teraz ćwiczę bardziej na tyłek.
Ej, o my.
Składy. O! Ej, czekaj, twerk! Twerk, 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 twerk.
Aaaa! Dobra, koniec. Mamy minutę.
Koniec.
A, nie, wy jeszcze macie.
Zostawcie rzeczy.
Wy jeszcze macie.
No, ale to nie róbcie.
Co?
Jeszcze minutę macie, no.
A.
Minuta start. Stop!
Znaczy, okej.
Box?
Ja się bałam, że złamiesz mojego w pół.
Nie, mi tylko największy problem to było to, że mi było strasznie ciepło i czułem, jak mi pot ścieka po czole. Do teraz zresztą jestem cały czas spocony.
Dla mnie nie było większych problemów.
<laughs> Ja tak samo. Znowu workout.
Jedna osoba zakłada opaskę na oczy i polega na komunikatach partnera. Dać się komunikować.
Hasło bezpieczeństwa to...
Żebyś nie zapamiętał.
Start!
Stary, co my mamy robić?
Teraz ten trójkątny, tak. I czekaj, czekaj.
Dobra, to tak.
No dobra, dobrze,
Operujmy w ten sposób.
Nie
dobrze, dobrze.
To świetnie.
wiem, czy co to jest?
I
Zapamiętałem.
Co to jest?
tutaj też.
To jest łuk.
No, dobra, dobra.
Łuk.
Ta dłoń musi być... Nie, tam gdzie masz końcówkę strzały, to tam gdzie jest
Teraz. Okej.
O,
drewniana część.
Okay. Prawą ręką trochę do przodu, do przodu, do przodu, do
Kojarzysz? Nie
Okej.
przodu,
cięciwa, tylko drewniana.
Czyli on trzyma. O, czyli on trzyma jakoś tak?
Dokładnie, wewnątrz.
dalej, dalej. Nie, nie.
Nie tutaj, no, wciśnij.
Brakuje nam.
Nie da się.
nie, dobrze było.
Da się.
Nie, brakuje nam tego tu!
Da się, to jest to, no. Ta, to jest to.
Jest!
Jest.
Mamy to?
Masz to? Dobra, zostaw.
Czekaj, wiem, że to ten czarny to jest.
Ej!
Ja musiałem na chwilę, bo ale dobra, już wiem co i jak.
<laughs> Ja, kurwa, widzisz, ej, tu czekaj, bo to byś musiał tak,
Aha, czekaj.
Nie, bo chciałem zobaczyć, co
tak, następna to
A, no i od
zjebaliśmy.
tak.
razu, no.
Ej,
Wiesz, na hama.
Teraz zobaczyliśmy?
Szumi!
Aha, no.
Dobra, rozkładaj to, wiesz co rozłożyć.
No, to teraz już wiesz, nie? No.
Przekręć to.
Masz skarb przed sobą, dosłownie.
O nie, czekaj.
Nie, nie, trochę jeszcze. O, i teraz do góry. Super, masz skarb.
No.
I teraz przesuń się o dwa kroki w prawo.
Okej, dobra, przyciśnij to, tak?
Raz, dwa.
Mhm.
O, musimy tylko ten skarbiec dać na to. Znaczy to już i tak jest na hama.
Aha.
Ja pierdolę, jestem spocony.
I kubek.
To było dość ciężko, bo ja się nie potrafiłam wysłowić i mam wrażenie, że Szumi
Takie, palec! Te, to, o!
Mało co zrobiliśmy, rozdzieliliśmy tylko z jednej strony na drugą stronę.
No, no. Tak, ale to był, stary, to był zajebisty plan stoi.
Stary, segregacja.
Stał nam ostatnia konkurencja, czy ostatnie utrudnienie.
Oni mają tego w ciul. A my już tak serio nic nie zrobiliśmy od poprzedniej rundy, tylko żeśmy się śmiali. Nie, tylko że...
Po jednej rękawicy bokserskiej dla osoby.
O, nice.
Start!
Niekoniecznie no to. O!
To jesteśmy w momencie...
Dam to położę.
Ta. Pi, pi.
Poczekaj, bo jest na odwrót.
Ja nie mogę.
Chyba? Tak?
Tam jest ten, to jest.
No to git.
Czekaj, czekaj.
Ej, do wiadra jeszcze musisz dać, do wiadra.
Czekaj, czekaj, to widzisz, to jest.
Dałeś do wiadra?
Mamy do wiadra. My jesteśmy gotowi, koniec.
Dobra.
Nie! Ej, a zostały wam klocki.
No, bo są
No tak, no.
Ej, w sumie
rezerwowe.
Jakbyście skończyli, to byście wiedzieli, że zostają.
myślałam, że jesteśmy lepsi w to Lego.
Te ładne.
No nie.
<laughs>
No to spoko, to już w sumie chłopaki skończyli.
No.
My już wtedy skończyliśmy, więc tak naprawdę <laughs> dla nas to nie było uciążenie, raczej zabawa.
No właśnie.